Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Spaceruję sobie w Piazza Unirii i będę nagrywał ten specjalny odcinek. Ostatnio pojawił się taki komentarz, czy jest taka starówka, stare miasto w Bukareszcie. Odpisałem, że jest, że nagrywałem tutaj wielokrotnie też filmy, ale skoro pytacie i chcecie, żeby takie <laughs> filmy powstawały też ze Starego Miasta, więc przychylam się do tej prośby i będę nagrywał ten dzisiejszy odcinek właśnie w Starym Mieście. Tutaj sobie spacerował. A co w dzisiejszym filmie? W dzisiejszym filmie chcę opowiedzieć o najstraszniejszej rzeczy, takiej najgorszej, najgorszej na świecie, której boją się Polacy. Także zapraszam Was na dzisiejszy film. I będę sobie spacerował tutaj uliczkami, trochę Wam też pokażę w międzyczasie, ale dobrze, przejdźmy do tematu mojego dzisiejszego filmu. Taką rzeczą, o której chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć w tym filmie, czego najbardziej boją się Polacy, jest wiatr. I nad tym się skupię w dzisiejszym odcinku. To będzie specjalny film w tym temacie, ponieważ jest dużo do powiedzenia. I <laughs> chciałem Wam powiedzieć, że my w Polsce to naprawdę boimy się tego wiatru, nie wiem, jak ognia bym chciał powiedzieć, jak, albo gorzej. Myślę, że ogień jest lepszy, że ogień jest lepszy, ale wiatru to naprawdę się boimy strasznie, jeśli chodzi właśnie o Polaków. I istnieje nawet też takie powiedzenie: uważaj, bo cię zawieje. Także <laughs> od tego się w ogóle chyba zaczyna, tak? My, Polacy, potrafimy tak narzekać na ten wiatr i tak jesteśmy z każdej strony wyczuleni po prostu na to i często o tym opowiadamy. Ja doszedłem do takich wniosków, mieszkając za granicą i yy, mieszkając tutaj w Rumunii już cztery lata będzie prawie. Dlatego widzę, jak pewne rzeczy yy, wyglądają w Polsce i właśnie dlatego też chcę o nich opowiadać w moich filmach. My, Polacy, jesteśmy najbardziej wyczuleni na klimatyzację i na wiatraki. Ja miałem tego wielokrotnie też przykłady. Nie mówiłem w moich filmach, ale robiłem takie filmy też o mojej pracy w Polsce i nie o każdej pracy wam też opowiadałem, ale pracowałem też jako kierowca na Uberze, dorabiałem sobie, żeby jakoś przeżyć <laughs> z miesiąca na miesiąc, ponieważ no, moja praca nie pozwalała mi na to, moja jedna praca, żebym mógł normalnie wyżyć i dorabiałem sobie jako kierowca na Uberze. I wielokrotnie zdarzało się coś tak, że klienci, którzy wsiadali, ale to byli Polacy, to nie byli klienci z zagranicy. Jak wsiadali do mnie do auta, to właśnie narzekali, że jest włączona klimatyzacja, że jest im za zimno i żeby ją trochę przykręcić, żeby było cieplej, albo w ogóle żeby ją wyłączyć. Jeszcze a propos klimatyzacji w samochodzie, ja miałem też taką sytuację, jak chciałem kupić samochód, to było wiele lat temu, bardzo dawno, w dwa tysiące piętnastym roku.
I pojechałem oglądać taki samochód w jakimś komisie i to była Skoda Fabia Kombi. Wtedy no, szukałem takiego samochodu i chciałem obejrzeć tą Skodę. I to auto było stosunkowo młode rocznikowo. Wtedy jak ja oglądałem ten samochód, to był dwa tysiące piętnasty rok, ale auto było z dwa tysiące dziewiątego. I uwierzcie mi, że wtedy ten samochód na tamte czasy kosztował dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych i nie miał klimatyzacji. <laughs> Naprawdę. Naprawdę auto nie miało klimatyzacji. Ja nie wiem, czy to się tak przyjęło, że w Polsce są takie wersje, nie wiem, na przykład samochodu, wersja bieda tak zwana. Ja to nazywam wersja bieda. Czy po prostu ktoś sobie tam wymyślił w tej fabryce, jak produkowali te samochody, e, wiesz co, nie, nie, na Polskę to nie, nie robimy samochodów z klimatyzacją, bo Polacy to się boją wiatru, boją się klimatyzacji, boją się wiatraków. Zróbmy lepiej taki samochód bez tej klimatyzacji, a jak będą, ktoś będzie chciał, to za nią będzie bulił, będzie płacił za tą klimatyzację ekstra, tak? I <laughs> to był taki naprawdę, mm, to była taka sytuacja, która mnie bardzo zaskoczyła z tym samochodem. Jak można nie mieć klimatyzacji w samochodzie? Dla mnie to, powiem inaczej. Kupiłem samochód, yy, to było przed moim wyjazdem do Rumunii i to była Skoda Octavia też. Stare auto z dwa tysiące drugiego roku. I ono miało klimatyzację, ale skąd to auto przyjechało? Ono było sprowadzone z Holandii. Tak, powiecie mi, Holandia jest krajem wiatraków, to, <laughs> to, to tam ludzie się nie boją wiatru, nie boją się wiatrów, jeśli chodzi o Holandię. I to auto właśnie miało tą klimatyzację, miało i ja się cieszyłem. Cieszyłem się, ponieważ myślę tak, no to jest podstawa, jak się jeździ w lecie, no to jest gorąco i trzeba sobie włączyć tą klimatyzację, żeby po prostu się schłodzić, żeby wytrzymać w tym samochodzie, jak jest upał, tak? No i muszę wam powiedzieć jeszcze, że chyba Holendrzy, chyba Holendrzy, myślę, że tam jakby mieli zrobić auto bez klimatyzacji, tam jest chyba to nielegalne, tam jest chyba to nielegalne. Jak ktoś by w ogóle miał auto bez klimatyzacji w Holandii, to, to by chyba poszedł do więzienia. Tak, tak mi się wydaje, jakby były takie kontrole, jak chodzą jakieś takie, nie wiem, z urzędu jakiegoś i ktoś by zobaczył takiego Holendra i by popatrzył się, o, ty nie masz klimatyzacji? Zabieramy cię, zabieramy cię i idziesz zaraz do paki. No i pokażę wam troszkę uliczkę, którą idę. Tam, kurde, u góry sobie mewy latają. Jakie mewki przyleciały z nadmorza do Bukaresztu. Co one tutaj w ogóle robią? Jeżeli chodzi jeszcze na przykład o Rumunię i klimatyzację W mieszkaniach, to muszę wam powiedzieć, że okej, no są takie mieszkania, które są bez klimatyzacji, ale jest naprawdę ciężko je znaleźć. Większość mieszkań ma tutaj klimatyzację. Uwierzcie mi, że jest klimatyzacja prawie w większości, większości mieszkań. A nawet wiecie co? Pokażę wam, bo tutaj się obró- obrócę z kamerą, albo obrócę w ogóle kamerę, to wam zademonstruję. Zobaczcie na ten budynek, ile tam jest klimatyzatorów. Jeden obok drugiego, jeden obok drugiego. I to tak wygląda wszędzie w zasadzie, jak się, jak się idzie przez Bukareszt. Nie wiem, jak jest też do końca w innych miastach, ale pewnie jest tak samo. Pewnie jest tak samo, ponieważ wszystko y, wygląda mniej więcej podobnie w całej Rumunii i tych klimatyzacji jest naprawdę bardzo dużo. Także klimatyzacja jest takim standardem, jeśli chodzi o mieszkania i to nie muszą być wcale drogie mieszkania. U nas w Polsce, ja pamiętam jeszcze, jak y, szukałem czegoś na wynajem, y, to naprawdę klimatyzacja to było coś takiego ekstra, to był taki luksus, na który trzeba było sobie pozwolić, na który trzeba było zapłacić za coś po prostu takiego ekstra. A tutaj jest to normalne, jest to w takim jakimś, powiedzmy, standardzie, wynajmując mieszkanie za już te nawet dwieście pięćdziesiąt trzysta euro, macie tą klimatyzację po prostu zrobioną w mieszkaniu. I przynajmniej w jednym pomieszczeniu ona jest. W jakichś takich droższych mieszkaniach macie to, powiedzmy, klimatyzację w dwóch pokojach, a przynajmniej w takim salonie czy w jakimś mieszkaniu jednopokojowym, jeśli chodzi o Bukareszt, to ta klimatyzacja występuje. W Polsce ludzie boją się również przeciągów. I to jest <laughs> coś, co zawsze słyszałem. I mówiło się w ten sposób: nie zamykaj to drzwi, zamykaj te drzwi, bo jest przeciąg. Zamykaj to okno, bo jest przeciąg. I ten przeciąg to jest coś takiego strasznego. To jest coś najstraszniejszego, co się może zdarzyć. W jakimś mieszkaniu w Polsce normalnie wszyscy tak reagują na to, to jakby miał iść jakiś Armagedon, jakby miało przejść jakieś w ogóle tornado. O właśnie, czemu nie ma tornad w Polsce? Nie wiem, może jakieś takie małe, ale to nie takie tornada, jak są na przykład w Stanach Zjednoczonych. To myślę, że Pola-, Polska by w ogóle chyba wymarła cała, chyba w ogóle całego kraju nie było. Jak mielibyśmy się zmagać z tornadami, to jak się zmagają na przykład Amerykanie. W Polsce na przykład dzieci to się straszyło czy tam Babą Jagą, czy mówiło się, nie wiem, ja tak słyszałem, może nie wszyscy to znają, ale mówiło się, że uważaj, bo przyjdzie Bobo. <laughs> To było coś takiego stra- strasznego, ale nie, myślę, że e, teraz to chyba lepiej będzie, jak będzie się straszyło dzieci wiatrem albo przeciągiem.
To będzie coś bardziej strasznego niż Baba Jaga, bo właśnie Bobo. I jeszcze chcę wam pokazać właśnie e, okolicę, którą spaceruję przez to stare miasto. Naprawdę przyjemnie się tutaj chodzi, tylko że jest trochę hałaśliwie, ponieważ no, jeżdżą jakieś służby porządkowe, dużo jakichś samochodów dostawczych. No wszystko się dzieje i przygotowuje się do otwarcia tych lokalów, restauracji, wszystkiego, co tutaj funkcjonuje. Także no wygląda to tak jak wygląda, ale mm, o, tam nawet pani sprząta, także super. No ale co, nie jest to jakoś bardzo uciążliwe, jak tutaj spaceruję. Po prostu te rzeczy muszą się dziać o tej porze i jest to normalne. Później, to jak mówię, wszystko będzie otwarte i będzie tutaj już dużo ludzi, którzy przyjdą do Starego Miasta, do tych wszystkich restauracji, do tych wszystkich lokalów. I ja uważam w ogóle, że my Polacy to jesteśmy chorzy przez ten wiatr. Zawsze mówiło się tak, że o, uważaj, bo cię zawieje, bo się przeziębisz, bo się przeziębisz. Nie wiem, ja nie spotkałem się z tym, żeby na przykład w Rumunii się tak mówiło. Uważaj, bo cię zawieje, uważaj, bo się prze-, przeziębisz. No nie, raczej, raczej chyba tak się tutaj nie mówi. A w Polsce to jest nagminne, to jest nagminne i cały czas ludzie o tym mówią. I właśnie w takich sytuacjach skręć tą klimatyzację, wyłącz ten wiatrak. E, <laughs> nie wiem, według mnie, no po coś to służy, tak? To jak jest gorąco, no to trzeba się jakoś ochłodzić, trzeba się jakoś mm, schłodzić, żeby funkcjonować, jak jest lato, ale nie. W Polsce musi być zawsze ta taka presja, takie ciśnienie, że wyłącz to, wyłącz to, bo zginiemy zaraz przez tą klimatyzację, tak? I jeszcze a propos dzieci, to zauważyłem taką tendencję, taką modę, jakby można było powiedzieć, że małe takie dzieciątka, jakieś dzidziusie, czy nawet takie no, w wieku, nie wiem, ale może nawet starsze, nawet do któregoś tam roku życia, chodzą w czapeczkach. I to się tak przyjęło, że takie dziecko małe, ono musi mieć czapeczkę, ale to nie o to chodzi, że ta czapeczka w zimie. W zimie jest normalne, okej, rozumiem, faktycznie można być chorym, jak się nie ubierze tej czapki i to rozumiem, ale jeśli chodzi o polskie dzieci, to im się ubiera te czapeczki nawet w lecie, przy takiej temperaturze, nie wiem, piętnaście osiemnaście stopni na plusie. I się ubiera te czapeczki takie cieniutkie, takie letnie, żeby tylko nie zawiało właśnie, żeby tylko nie zawiało, bo ten wiatr jest taki straszny, bo ten wiatr jest taki okropny i żeby tylko nie przeziębić, żeby nie było katarku i <laughs> żeby to dziecko po prostu było zdrowe, tak? I to dochodzi tak moim zdaniem to też do takiej paranoi, ponieważ na przykład w, na Wyspach Brytyjskich e, Anglicy, oni czegoś takiego nie uznają. Oni Dzieci chodzą bez czapek, bez tych takich czapeczek letnich, czy nawet w zimie bez, bez tych czapek, także tam wygląda to naprawdę zgoła inaczej. Powiem wam więcej, na przykład w Finlandii, bo oglądam różne też kanały na YouTubie, różne rzeczy śledzę i słyszałem, że w Finlandii Finowie hartują swoje dzieci i tam jest taka zima, tam, tam dopiero jest zima, tam dopiero musi być wiatr, tam dopiero musi być tak skurczysyńsko zimno, bo wiecie, jak jest w Finlandii, kraj yy, naprawdę zimny i Finowie potrafią hartować dzieci w ten sposób, że wyprowadzają je na balkony. Przy minus piętnastu, minus dwudziestu stopniach wychodzą z dziećmi na balkony, żeby te dzieci tak zahartować, żeby były zdrowsze. No pewnie im ubierają te czapki też wtedy, nie twierdzę, że nie, ale tam nie ma czegoś takiego, żeby tak się bać tej pogody i żeby się bać po prostu wiatru. A tutaj klimatyzacja i takie zniszczone flagi powiewające troszkę na wietrze. Wielokrotnie też słyszałem, że się mówiło w Polsce: wysusz te włosy dobrze, bo cię zawieje, tak? <laughs> Ja powiem wam, że jak nagrywam ten film, to robię chyba dużo cięć w tym filmie, ponieważ nie mogę sam ze sobą wytrzymać, jak opowiadam niektóre rzeczy, ale tak się mówiło, tak się mówiło. Wysusz te włosy, bo cię zawieje. Ubieraj tą czapkę, bo cię zawieje. I zawsze tak się mówiło, czy do, no do dzieci się tak mówiło przeważnie, tak? No i powiedzcie, że tak nie jest, powiedzcie, że tak nie jest. Tak jest, tak jest i tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o nas, Polaków. W tym miejscu w Piața Unirii w Starym Mieście znajduje się bardzo dobra grecka restauracja. Jak tutaj będziecie, to wam serdecznie polecam. Ostatnio również robiłem film, w którym opowiadałem o pięciu rzeczach, które nienawidzę w Polsce i w Polakach. To był taki prześmiewczy film, to był taki film naprawdę, do którego podszedłem na luzie, tak spontanicznie powiedziałem o różnych rzeczach. Pojawiły się też takie komentarze, zrobię film o komentarzach. Pojawił się jeden komentarz tak wyczesany, jak ja to wtedy powiedziałem, nagrywając tamten film. Także <laughs> będziecie mieli okazję posłuchać kolejnego jakiegoś odcinka o komentarzach, który planuję zrobić w najbliższej przyszłości, może na przyszły tydzień, tylko jeszcze poczekam, aż tych komentarzy troszkę więcej przybędzie, żeby było co opowiadać i komentować. I w tamtym filmie opowiedziałem o jednej rzeczy, którą nienawidzę w Polsce i za którą mi się zawsze obrywa w moich filmach, i są to parawany. I właśnie, okej, <laughs> ja nie jestem fanem parawanów, dobrze o tym wiecie, I zawsze mnie zastanawiało to, że Polacy boją się tak tego wiatru. To już jest, to już jest w ogóle taka narodowa też cecha o tym wietrze, że my jesteśmy tak przewrażliwieni, że nad morzem musimy stawiać sobie jakieś badyle e, z jakąś szmatą, żeby się odgradzać. Nie tylko żeby się odgradzać od ludzi i mieć gdzieś tam prywatny kawałek swojej plaży, ale przede wszystkim jak pisaliście mi jakieś komentarze i argumenty, to że by się odgradzać od wiatru. I to jest właśnie coś, co zawsze mnie bardzo dziwiło, zawsze mnie bardzo zaskakiwało w Polakach, że oni się tak boją tego wiatru, tak panicznie, że trzeba się odgradzać od tego wiatru na plaży nad morzem, że pojawiały się też komentarze, że piasek, piasek leci razem z tym wiatrem do oczów. Nie wiem, czy piasek leci. Wiatr jest, tak jak powtarzałem, na wszystkich plażach świata. To nie jest nic nowego, że Polska jest jakimś wyjątkiem, żeby ten wiatr istniał. Także e, ja tego nie rozumiem, tej e, po prostu mm, takiej mody na te parawany, tego parawaningu i zawsze jak ja to krytykowałem, to spotykałem się, słuchajcie, z taką nienawiścią, z takim, z takim więc wręcz yy, oburzeniem, że jak ja mogę to krytykować? No mogę to krytykować, mogę, mam prawo, chcecie, to sobie stawiajcie te parawany, póki są legalne, róbcie to, ale yy, mnie do tego nie przekonujcie. Niech mnie nikt do tego nie przekonuje, niech mnie nikt nie próbuje na siłę uszczęśliwić parawanem. I <laughs> tak jak mówię, komentarze z tamtego filmu będę jeszcze nagrywał, będę opowiadał, co ludzie pisali właśnie w tej kwestii. A ja przejdę się jeszcze tędy i przy okazji, o zobaczcie, jaki tutaj taki, jak się to nazywa, graffiti, mural. No takie się pojawiają. A nie, to jest, poczekajcie, to jest na jakimś, to jest jakaś taka płachta, oni to po prostu przykryli, a ktoś, a ktoś tutaj pomalował. Także tak to wygląda. No i tu jest wreszcie troszkę takiej ciszy. Znalazłem taką cichą uliczkę, jakiś lokal, który ktoś zamknął, przestał istnieć, szkoda, szkoda. Nie wiem, czy jest do wynajęcia, nie ma żadnego ogłoszenia w tej kwestii. Bankomat, proszę, jakbyście chcieli zobaczyć bankomaty w Bukareszcie, tak wygląda. I <laughs> klimatyzacja, proszę, jest, jest, klimatyzacja jest wszędzie. My Polacy mamy w ogóle takie, uważam, bardzo dobre geny, jeśli chodzi o wódkę. I ja zawsze powtarzałem w moich filmach, że Ja mam wódkę we krwi, że my Polacy mamy wódkę we krwi. Może ja pochodzę też z innego już, słuchajcie, pokolenia i e, teraz to się trochę zmienia też, trochę inaczej zaczyna to wyglądać. Widzę, że młode osoby w Polsce już tak nie piją tej wódki, jak się piło kiedyś i że bardziej modne jest piwo i, i wszyscy raczej piją piwo, jeśli chodzi o Polskę. Zawsze piwo było popularne, ale teraz jest, wydaje mi się, jeszcze bardziej. A wódka tak, no okej, jest dalej popularna, ale wśród, wydaje mi się, tej starszej części e, społeczeństwa naszego. I jeżeli chodzi właśnie o te nasze geny takie dobre do wódki, do picia, to my nie mamy tych genów do wiatru, bym powiedział. Nie mamy, nie mamy, bo to jak mówię, że Polacy się boją wiatru, boją się tego, że się przeziębią, że się, że ich zawieje, tak? Ja nawet jakbym chciał przetłumaczyć na język angielski, co to znaczy, że się przeziębić, co to znaczy, żeby kogoś przewiało, albo co to znaczy, że to jest przeciąg, to powiem wam, że użyć jakichś takich dobrych słów, żeby to komuś wyjaśnić, komuś, kto nie jest Polakiem, to jest naprawdę challenge i to jest naprawdę coś trudnego. I proszę, jeszcze rzut okiem na te wszystkie restauracje. Zobaczcie, jakie tutaj stoliki, parasolki. No i to wszystko, to jak mówię, będzie działało później. Trzeba trochę poczekać. Pewnie te lokale będą otwarte gdzieś dopiero od, no, od południa, od dwunastej albo i nawet od późniejszej godziny. I wszystko będzie się zaczynało dziać tutaj. Będzie życie w Starym Mieście. I tam pani, która sprząta i wyciera okna. Wiecie co, będę pomału kończył ten film, ponieważ tu już nie ma więcej co opowiadać, więcej co dodawać. Zrozumcie, że to nie jest tak, że ja <laughs> robię takie filmy, żeby się nabijać z nas Polaków, żeby wyśmiewać się, czy tak jak ktoś mi tam napisał komentarz, żebym się przeprowadził na inną planetę, czy coś takiego. Ale film o komentarzach się pojawi, to swoją drogą. To nie jest tak, to nie jest tak, słuchajcie, drodzy widzowie, ja po prostu odkrywam pewne rzeczy i pewne rzeczy do mnie docierają, jak mieszkam poza Polską i widzę, jak to wygląda u nas, jak to wygląda gdzie indziej. Mam swoje doświadczenia, mam swoje spostrzeżenia, no i dzielę się nimi na YouTubie. A że jest to taki temat, no taki sobie wymyśliłem, jestem, jak się to mówi, twórcą na tym, na tej społeczności, na tej platformie YouTube'a, tak, także takie sobie, a nie inne tematy wybieram czasem, o których chcę wam powiedzieć, o których chcę podyskutować. Czy są one ciekawe, to nie wiem. Mnie się wydaje, że tak, bo gdybym tak nie uważał, to mm, bym nie robił takiego kontentu, nie robiłbym takich filmów. Ale wypowiedzcie się wy w tym temacie, co uważacie, jeżeli chodzi właśnie o to, co powiedziałem w tym filmie. A myślę, że dużo powiedziałem takiej racji, dużo powiedziałem takich rzeczy, które faktycznie występują w Polsce i to nie jest coś, co byłoby dla Was szokiem, tylko po prostu to są rzeczy, o których się nie dyskutuje na co dzień, bo my Polacy mamy inne tematy do dyskusji niż rozczulanie się nad tym, jak jesteśmy wyczuleni na wiatr. Także tak to jest. Zostawcie jakiś komentarz, dajcie łapki w górę, no i zachęcam Was do subskrypcji tego kanału. Do zobaczenia w następnych filmach. I na zakończenie jeszcze chciałem Wam pokazać, tą drogą idę do tramwaju, będę zmierzał do domu. No i co? I muszę, wiecie co, wiatr nadchodzi, muszę kończyć ten film, żeby mnie nie zawiało, żeby mnie nie przewiało i żebym się nie zaziębił. Także to wszystko w tym filmie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa! I ja tak w ogóle to myślę, że myśmy wygrali bitwę pod Grunwaldem tylko i wyłącznie dlatego, że była piękna pogoda i nie było wiatru.